Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj patrzymy sobie ogólną energię na ten weekend, na sobotę i niedzielę. I jeszcze na tak naprawdę końcówkę dnia dzisiejszego. Wyłożyłam już, słuchajcie, trzy karty, które wcześniej oczywiście potasowałam. I mamy Króla Kielichów, mamy Rydwana i mamy sześć kielichów. I teraz tak, ogólnie czuję, że ta energia jest bardzo taka mm, wrażliwa. Jeżeli jesteście osobami, y, które podchodzą emocjonalnie do większości rzeczy, to właśnie w ten weekend możecie mieć różnego typu huśtawki nastrojów. Dlatego, że tutaj te huśtawki nastrojów mogą jak najbardziej być, bo ten weekend szykuje się bardzo emocjonalnie. Jeżeli jesteście w związkach, to może być tak naprawdę polepszenie relacji, ale też dojście do jakichś wniosków, które jakby poprawią um, właśnie kontakt z drugą połową. Jeżeli jesteście singlami, to mogą być właśnie fajne relacje z najbliższymi przyjaciółmi, ale też właśnie być może niektórzy z Was mogą wyobrażać sobie albo właśnie robić jakieś medytacje, stosować właśnie afirmacje, bo w ten weekend właśnie możecie, możecie czuć um, taką większą potrzebę właśnie bliskości, zrozumienia, e, też miłości. Więc tak jak mówię, ten weekend szykuje się bardzo emocjonalnie. Um, co jeszcze? E, Rydwan mówi mi o w szczególności jakimś ruchu. Więc może być tak, że właśnie w weekend będziecie mieć jakieś nagłe zadania, jakieś po prostu nagłe wydarzenia, sytuacje, czyli mogą być na przykład niespodziewani goście, tak, do Was przyjdą, nie wiem, niespodziewanie zadzwoni ktoś, z kim bardzo długo nie mieliście kontaktu. Rydwan zawsze mówi mi właśnie o takich nagłych niespodziankach, takich właśnie, które od dłuższego czasu jakby miały się stać, a dzieją się po prostu w danym momencie. Sześć kielichów to jest przepiękna karta i tak jak ogólnie mówię, energia na ten weekend jest przepiękna. To jest energia takiej wrażliwości, też otworzenia się. Jeżeli macie dzieci, to takie bardziej właśnie spojrzenie z wyrozumiałością na swoje dzieci. Też niektórzy z Was mogą właśnie ten czas spędzić na medytacji, czyli na bardziej szukaniu siebie. Niektórzy z Was właśnie mogą odchodzić tak bardziej w samotność, zamykać się i na przykład odpocząć po całym tygodniu, żeby nabrać sił, żeby coś ważnego zrozumieć. To jest taka energia. Nie widzę tutaj za bardzo jakichś takich, um, jakiejś takiej, wiecie, energii, że po prostu robimy, działamy, pełno nas. To jest bardziej taka spokojna energia, w której możemy wyciągnąć bardzo dużo i fajnych rzeczy tak naprawdę.
Bo karta Rydwana to też dla mnie są nowe możliwości i też jakby jeżeli od dłuższego czasu coś, od czegoś uciekaliśmy tak naprawdę, teraz jest dobry czas, żeby to rozwiązać. Jeżeli szykowaliście jakiś projekt, postarajcie się zacząć na przykład w ten weekend, bo czas po prostu będzie Wam ku temu sprzyjać. Więc to jest nasza energia na ten weekend. Ja te karty, słuchajcie, położę sobie tutaj i weźmiemy sobie ogólne przesłanka, zobaczymy, co tutaj będzie. Myślę, że może zrobię trzy grupy, żeby każdy z Was mógł coś wylosować. E, więc e, zrobimy sobie, słuchajcie, tak. Grupa numer jeden, grupa numer dwa i grupa numer trzy. I zrobię teraz Wam przesłanka, więc na chwilkę spauzuję film i do Was wrócę, jak już potasuję karty. Ok, słuchajcie, mam już potasowane karty, więc ja sobie je dam na bok. I już przechodzimy do grupy numer jeden. I teraz tak, macie trzy różne przesłanka z różnych talii. Pierwsza karta to karta przebaczenia. Druga karta łatwe do zrobienia. I karta numer trzy, zrównoważ pracę i życie rodzinne. I teraz tak, moja droga grupo numer jeden. Jeżeli chodzi o kartę przebaczenia, za nią kryje się przede wszystkim, jeżeli macie od dłuższego czasu, czujecie się z czymś źle, bo na przykład ktoś, ktoś Was w poprzednim związku skrzywdził mocno, jeżeli Wy wciąż wałkujecie jakąś urazę do kogoś, nie potraficie komuś e, przebaczyć, tak? Albo nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak przebaczenie jest e, dla nas uwalniające, dla nas samych. Pamiętajcie o tym, że gdy przebaczamy drugiej osobie, to musi być szczere i z, z serca, tak? Płynąć z serca. Um, Ja miałam wiele takich sytuacji, na przykład gdy e, przykładowo rozstawałam się z partnerem e, i na dzień tak naprawdę ten, w którym byłam bardzo skrzywdzona, bardzo źle się czułam, nie mogłam powiedzieć, że mu wybaczam, tak, że przebaczam. Natomiast wiedziałam, że w przyszłości będę chciała tej osobie przebaczyć, nieważne jak mocno mnie skrzywdziła. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego właśnie, um, że gdy przebaczamy, to nie znaczy, że akceptujemy kogoś zachowanie, że nie wiem, zgadzamy się z zachowaniem tej osoby, że zapomnimy to, co ta osoba nam zrobiła. Przebaczenie to jest po prostu um, bardzo taki uwalniający nas proces, dlatego że gdy z szczerego serca chcemy przebaczyć, tak, i uzdrowić daną sytuację na zasadzie, że ja już głęboko w sercu chcę przebaczyć, na przykład nie chcę mieć z tą osobą nic kompletnie wspólnego, ale chcę po prostu przebaczyć, chcę zamknąć ten rozdział i iść dalej, bo przebaczenie jest, słuchajcie, kluczowe, żeby właśnie pójść naprzód. Przebaczenie też może chodzić właśnie tutaj mm, Jeżeli musicie sobie coś przebaczyć, tak, to może być na przykład sytuacja, w której mm, myślicie, że na przykład zmarnowaliście jakąś szansę lub przykładowo e, postąpiliście w jakimś przypadku źle. Pamiętajcie, że zawsze wszystko można naprawić. Jeżeli sytuacji nie da się odwrócić, to po prostu zrozumcie, że każdy z nas jest człowiekiem, popełnia błędy, przebaczcie sobie. To jest, tak jak mówię, wielka ulga przede wszystkim na sercu i tak naprawdę wtedy dzieją się piękne rzeczy, dzieją się cuda. I pamiętajcie, że przebaczenie to nie znaczy, tak jak powiedziałam, że komuś przebaczamy i zapominamy wszystko, co zrobił, że na przykład ta osoba musi być w naszym życiu, czy musimy tej osobie życzyć po prostu jak najlepiej, ale przebaczenie wychodzi z tego, że po prostu my chcemy uzdrowić samych siebie. Więc to pamiętajcie, bo niektórzy może z Was właśnie z tym mają cały czas problem. Drugie przesłanko, łatwe do zrobienia, nie ma potrzeby śpieszyć się lub robić coś na siłę. Na wszystko jest odpowiedni czas. I to jest dokładnie to, co powiedziałam. Jeżeli nie czujecie się na siłach um, na dzień dzisiejszy komuś przebaczyć, to po prostu zrozumcie, że w przyszłości, jeżeli przebaczycie tej osobie, będzie Wam lżej. Ale nie zmuszajcie się um, do tego na dzień dzisiejszy, jeżeli tego nie czujecie, bo na to trzeba po prostu być gotowym i dopiero gdy to płynie prosto z serca to przebaczenie i ten moment poczujecie, wtedy poczujecie się uwolnieni. Ale zastanówcie się, może też przeczytajcie e, gdzieś w internecie właśnie e, o przebaczeniu, może znajdziecie jakieś ciekawe, inspirujące e, właśnie artykuły. Więc tak jak powiedziałam, nie musicie się śpieszyć, nie musicie nic robić na siłę. Wszystko róbcie wtedy, kiedy będziecie gotowi. I też y, czuję, że niektórzy z Was mogą na przykład um, przez to zrównoważ pracę i życie rodzinne, że na przykład za mało poświęcacie czasu swoim bliskim, że na przykład nie macie czasu na obowiązki, że coś zaniedbaliście. Y, Zrozumcie, słuchajcie, że czasami nie jest łatwo w życiu, czasami są takie momenty, ale wszystko można zmienić zaczynając od dzisiaj. E, możemy przemyśleć tą sytuację, tak jak powiedziałam, energia jest fajna do przemyślenia różnych rzeczy, więc możemy też przemyśleć, tak, różnego typu rzeczy, więc nie macie tutaj o co się obwiniać. Wszystko da się tak naprawdę uleczyć. Więc jeżeli, ja Wam tutaj jeszcze pokażę z bliska te karty, jeżeli czujecie jakieś jeszcze dla Was tutaj indywidualne przesłanie, to jak najbardziej słuchajcie głosu swojej intuicji. I to jest, słuchajcie, Wasze przesłanko na ten weekend. Mam nadzieję, że z Wami rezonuje i ja przechodzę teraz do grupy numer dwa. I grupa numer dwa to był Celestyn. Już sobie go tutaj kładziemy. Macie kartę tak, bez kompromisu, zdolność przyjmowania i otwórz serce na miłość. Ok, jeżeli chodzi o kartę bez kompromisu, dajcie mi chwilkę.
Ja czuję, że niektórych z Was może ktoś po prostu tak um, ma w zamiarach owinąć Was wokół palca. Na to uważajcie, um, dlatego że z tą kartą zawsze kryje mi się coś takiego, że osoby chcą nami manipulować. I my często na przykład podejmujemy się jakichś działań, które są wbrew nam, ale czujemy, że po prostu tak musimy, że tak powinniśmy i tym samym my się z czymś źle czujemy po to, żeby ktoś poczuł się lepiej. Ok? Tak nie robimy. Niektórzy z Was mogą właśnie mieć problem z zdolnością przyjmowania. Naucz się przyjmować, wzmocnij to Twą intuicję, nabierzesz energii i mocy, by obdarowywać innych. Tutaj niektórzy z Was właśnie mogą być tacy, że za wszelką cenę wszystkim pomagają, że nie potrafią powiedzieć nie i właśnie ta Wasza energia się kiedyś, słuchajcie, kończy. Więc pamiętajcie, że w naszym życiu powinna być równowaga. Jeżeli coś komuś dajemy, też miejcie na uwadze to, że możecie przyjmować i nie ma w tym, słuchajcie, absolutnie nic złego. Więc na to miejcie oko, żeby po prostu słuchać głosu intuicji i też jakby nie mieć zahamowań przed tym, jeżeli na przykład potrzebujemy kogoś pomocy, a boimy się o nią poprosić. Nie bójmy się, słuchajcie, przyjmujmy. Um, tutaj może to się tyczyć Waszej indywidualnej sytuacji. Jeżeli intuicja Wam coś podpowiada, to po prostu tego też słuchajcie. I macie kartę Otwórz serce na miłość. To jest przede wszystkim właśnie słuchanie głosu swojego serca, um, też przyjmowanie pomocy, też jakby właśnie zrozumienie, że Wy powinniście być dla siebie na pierwszym miejscu i nie pozwólcie nikomu, żeby wchodził Wam na głowę, ani też nie róbcie, nie róbcie czegoś wbrew sobie, z czym Wy będziecie się później źle czuć, po to, żeby ktoś poczuł się lepiej. Ok? Jeżeli chcecie dawać coś szczerego, um, prawdziwego, to przede wszystkim najpierw musicie też wiedzieć, że musicie to przyjmować dla siebie, żeby móc dawać innym. I to było Wasze przesłanko na ten weekend. Przechodzimy do grupy numer trzy. I grupa numer trzy to kwarc różowy. Macie tak, mądra decyzja, czarodziejka i bądź skoncentrowany. Dajcie mi chwileczkę. Przeczytam Wam może, co tutaj jest na tym przesłanku. Jesteś magiczną osobą, która powinna wcielać w życie swoje zamiary. Mądra decyzja i bądź skoncentrowany. Niektórzy z Was mogą się zastanawiać nad jakimś projektem lub zrobieniem jakiegoś ważnego kroku. Czyli na przykład zaczęcie jakiegoś projektu, wysłanie gdzieś C V, napisanie do kogoś, szczera rozmowa z kimś. Tutaj, słuchajcie, jest um, przede wszystkim dla Was podpowiedź z bądź skoncentrowany. Ta karta też bardzo często pojawia mi się w momencie, kiedy ktoś Was obserwuje. Ktoś Was cały czas obserwuje, więc to dla niektórych również może być, ale ogólnie chodzi tutaj o to, że gdy macie jakiś plan, to skoncentrujcie się na nim, spędźcie troszeczkę właśnie chwili, dlatego że energia jest super ku temu.
I zastanówcie się nad tą decyzją. E, zróbcie sobie za i przeciw. Post-, nie wiem, em, jeżeli na przykład ciągle coś chcieliście zrobić, a ciągle to odwlekaliście, a tak naprawdę nawet nie przeanalizowaliście tego, jakie są na przykład możliwości. Teraz to zróbcie, dlatego że macie naprawdę ku temu, e, wsparcie wszechświata. Bo karta czarodziejk-, e, czarodziejka to jest też taka karta, która mówi o tym, że wy macie bardzo dużą moc i wy na przykład, jeżeli o czymś bardzo marzycie, czegoś bardzo pragniecie, możecie to zmanifestować w swoim życiu. Tylko musicie być skoncentrowani, zrozumieć, czego tak naprawdę pragniecie i podjąć tą decyzję, tak? Zgodną z waszym sercem, zgodną z waszym, e, z waszą intuicją. Więc tu przede wszystkim, e, poświęćcie sobie chwilkę, żeby zastanowić się, e, nad tym krokiem, który musicie zrobić. I pamiętajcie, że nieważne jaką decyzję podejmiecie, jeżeli ona jest szczera, płynie z, prosto z waszego serca i tak czujecie, to zawsze jest to mądra decyzja, tak? Bo serce, najważniejsze jest, żeby słuchać, e, głosu z serca, e, rozum również, ale tutaj mi chodzi o to, że na przykład możecie hamować się przed spełnieniem jakichś swoich marzeń. Pod tym względem bardziej mówię, tak? Więc to jest wasze przesłanko na ten weekend. E, macie duże wsparcie ku, y, znaczy od wszechświata, więc możecie tak naprawdę zaplanować coś nowego w swoim życiu, jeżeli macie jakieś marzenia. Więc to było wasze przesłanka. Ja Wam życzę, słuchajcie, udanego weekendu, przepięknego weekendu, wypocznijcie sobie, nabierzcie sił, jeżeli idziecie do pracy, to, e, życzę Wam dużo siły po prostu, żeby i mocy przede wszystkim, żeby ten czas jakoś Wam, e, fajnie zleciał. I co, ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. No i pa pa.